Hej! Hej, cześć! Yy, witam was w, w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Battlefield Heroes. I zaraz, teraz już sobie gramy. Sukces, znaleziono bitwę. Gram, przepraszam, przygotować się. Ja jestem ogólnie dobrym, a ci czerwoni... Kurde. Dobra. Graj jeszcze raz, może to coś tam wygląda troszkę. Ajajaj. Z wygrę, no może nie jestem aż taki dobry, no ale trochę tam umiem. A, jest coś, i, a, jest coś, przepraszam za jąkanie, po prostu tak jakoś mam. I tak, mówiłem w komentarzu po, po, w poprzednim odcinku, postara, wiem, że postarałem się się ogarnąć te dźwięki. Chyba teraz musi. Nie, musimy no, na chwileczkę wyjść, a więc widzimy się, jak, jak ja już ogarnę. A nie, poczekajcie, to, to już przy was ogarnę. Opcje? Nie wiem, tego się nie da w ogóle przyjrzeć. No tak, żebyście mnie słyszeli, to może tak tak. O, tak, o, tak będzie dobrze. I, tra I teraz to będzie dobrze, żebyście i grę słyszeli i wiecie. Więc, a nadmorskie starsze to, to chyba grał? A tak, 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 chyba grał, chyba grał. Czekajcie, czekajcie, zrobię sobie tak. Tak i tak, sobie zrobiłem, czekajcie. Bardzo wszystko. O, jak widzicie, to jest schemat jakichś tam kolorów, to mi się zrobi. No, zaraz to wszystko zniknie, to wróci. Tak? A więc to jest Szwajcar? Tak. To jest Szwajcar. Ogólnie chyba ja mam go tylko na jeden miesiąc i mam już szósty level, a wcześniej go miałem piąty wtedy. Ja to, to rozpoznaję. Tu sobie czołgi! O kurde! To były czołgi! On jest World of Tanksa. Tak, ja, ja też robię serię z World of Tanksa, nie wiem, czy się dzisiaj pojawi. <gasps> Jest. Ja. Jestem w czołgu. Ej, a co to jest? To się, to się...
Wow! Ale mu dałem popalić! Dobra, więc trzeba jeszcze tak jeszcze raz. Nie wiem, gdzie oni są. Może gdzieś są. W ogóle coś, coś zabiera temu czołgowi? Zero prawie. To, to w ogóle ma jakieś H P, czy... To tak, to, tak, tak dokładnie to nie. Nie, to ma H P. Ach. Nie wiem, walimy w ten czołg. To mu to prawie nic nie zabiera. Dobra, więc jedziemy no już tym czołgiem, nie będziemy się już tego bawić, ponieważ ja też chcę, no i tam trochę porozpierdzielać czołgu. Tak, to, to jest moja ulubiona mapa, po prostu normalnie czołgi. O, to rozpierdzielony czołg. Hello. Chodź, siadaj. Ej, gościu. Ej, gościu. Gościu. Siadaj, ja idę na F dwa. Gościu, siadaj, ja idę na F dwa. Gościu, kurde, bo ja chcę iść na F dwa. Oj, kurde, czołg do mnie strzelił. Ja cię pierdzielę. Czo, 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 czołg do mnie strzela, czy? What? A, czołg. Czy kto? Czołg czy kto? Poziom ma trzydzieści gościa, jest, pewnie jest bardzo doświadczony. O, czołgi gramy, dobra. Bitwa na czołgi. O, Z A T. Z bazuki mnie załatwił. Dobra, więc czekamy jeszcze. To jest, to jest, to jest Team Deathmatch. Okej, to ja może wezmę sobie w tym i trochę sobie postrzelamy coś. Czy ma w ogóle czołgu? Muszę teraz się zrespić jakieś czołgi. Teraz to ja tutaj mogę im zrobić sobie wszystko, co chcę. Więc pragnę. O, jest! Elik. Czyli ja, ja umiem tutaj, widzicie, to jest, to jest, to jest dobre. Ma jakieś obrony? To, to, to ma się wyniki. Nie, to nic nie traci. O, ale jest wojna po prostu. A tam jest czołg! Czołgi! Kurde. Dobra, trzeba wziąć, trzeba, trzeba wziąć jakiś czołg w ogóle. Czy jest? To jest pytanie. Pytanie za, za sto punktów. Gdzie jest, jest jakiś, jakiś czołg oprócz tego, tego cuda strzelającego? Jak tego nie wiem. Tam jesteś, czołgu! Dawaj! Rozpierdzielę cię. No dawaj! Go, go, go! Wal, wal, wal! Zły! Dawaj złego! Dawaj! Szybko! Pierdyknij mu! Nie, zabiłem go! Juhu!
O, o, ja dostałem. Wow! Wow! Wow, co to było? Jeszcze raz. To, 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 to działko, po prostu epickie i... A, a, a jeżeli ktoś bardzo dobrze zna tą mapę ogólnie yy, z samouczka, bo to jest ogólnie ma, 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 jeżeli zna, gdzie są wszystkie czołgi na pamięć, to na pewno wiem, że nie będzie miał z tą mapą problemu. A jeżeli ktoś po prostu jest początkujący w ogóle i nie, nie przychodzi samouczka, to będzie miał problemy. Jakiekolwiek problemy. Tam jest ogólnie Jeep, który, którego się w trakcie. Więc tak, ogólnie... O, World of Tanks, czołg rozpierdzielony. Czołg zniszczony. Respaj, respaj, spaj! Aaaa! Kurde, miał system. Dobra, na F dwa! Pierdyknę! Dawaj! Jedź, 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 jedź. Dobra. No, dawaj gościu. Jedź, dawaj! Ile ci go osłabię, dawaj! Pierdyknij! Dawaj! Walę ci je! Kurde, ale fajnie się z nimi tutaj gra. Dobra. Yy, wezmę muszę w strzelbę. Dobra, mam... O, mam trochę mało obrony. Życia ogólnie. Mało ma żyćka, ale dobra. Damy radę. Damy radę, gościu! Pierdyknij mu! Au! Au! Dostałem. Jej! Pięknie! I jeszcze zagram jeszcze jedną bitwę i to już będzie chyba na tyle. <coughs> Oj, przepraszam. Chyba, chyba. To jeszcze zagramy jedną sobie bitwę, ale naprawdę fajnie było. Byłem w czołgu, naprawdę fajna mapka. Tylko żeby jeszcze raz tak było, to by było super. Od początku. No jak widzicie, tak muszę osiemset dziesięć zbierać. Ogólnie do, do, do doświadczenia. Gdzie katar mam, to wiecie. To lepiej wiecie. To ja przepraszam za takie tego. Tylko, tylko jeszcze raz wam przepraszam, że takie będę, że jak ja na przykład tam to strzelam, to to będzie bardzo głośno. Bo naprawdę przepraszam was po prostu. W Camtasii to tak jakoś tak jest. Ja nie, ja osobiście tro, troszeczkę, ja mówię, że troszeczkę lubię Camtasię, bo ona, ona, ona więc dobrze nagrywa. No, trzy na trzy się wzięli. No, trzy na trzy się wzięli. Spoko było.
Że ja jestem na ostatnim miejscu. Dlaczego dostał? O, ale dostał. Dobra, może muszę sobie wymienić strzelbę. No, no i trochę w nich sobie postrzelamy. Będzie dawaj. Ja nie jestem już takim dobrym, tak? Battlefield Heroes. Po prostu ja na razie mam dopiero szósty level, a nie jestem już tak doświadczony. Jakiś ten gościu idzie sobie. Dobra. No, może wybuchnie. O, co z tym? Katarka. Działa. Więc tak. Ja, ja ogólnie sobie tutaj idę. Może, nie wiem, może kiedy indziej, może nawet kiedyś, no może nie kiedyś, może za jakieś było dwa miesiące, może, no może mi będzie let's play z Launch of Legends, gdzie tam tam kanał, że będę miał no, lepsze postacie i takie różne, wiecie, o co mi chodzi. Robię sobie level na, no, nabijał i takie inne rzeczy. Wow! Dedniesz! No, chodź tu, przylepię ci T N T! Jedziesz! Bum! Przylepię mu T N T do wozu! Czy nie? No przylepię mu T N T do wozu! I tak, chodź tu. A on mnie przejechał, a ja mu... Uuu, ty, ja ci dam! Uaa, dead! Pięknie. Pięknie jakoś tam zrobiłem. Dobra, piątka i trójka. Yy, to jest sam w ogóle, to nie wiem. Ale trzeba tam napierdzielić ogólnie dużo amunicji. Dobra, ten Darlak, please. Ła, ła, au. Sanitariusz! Sanitariusz jest potrzebny. No, kapitalny generał, ty. Generał Bomba. Dobra, to jedziemy dalej. O nie. Oj, żeby tutaj zrobić killa, to no, no może nie jest aż takim cudem, to, to było łatwo, tak? A to jeszcze bardziej łatwiej zrobić. No ale niestety on, one dają trochę mało expa i to jest właśnie minus, że one dają trochę mało expa. I to jest właśnie minus dla firmy. Nie dla firmy, nie dla gry, że to, że, że oni mają trochę mniej expa, a levela nie wiem po co są. Dla, dla mnie po to, żeby tam kasę zarabiać. Okej, ktoś, ktoś chce mnie zaatakować. No dobra, to ja tam nie zrzucę T N T. Nie wiem, czy to w ogóle wywali, ale mo, mo, może tam kogoś tam zabiję, może? Bum? Nie, nie. Patrzcie. To, to będzie skakło na bungee. What? Nie, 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 no bo raz, bo ja raz skoczyłem yy, normalnie to tak, tak, właśnie tak what?
Nie trafiłem. Wow! Aha! No zawsze kiedy walczysz z, żo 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 z żołnierzem, skacz cały czas. Właśnie, dam wam radę, jeżeli no gościu to ma taką bazukę, to za to zawsze skaczcie, to, to może was, no czasami to może, chyba tak, yy, on może was czasami albo wybić w powietrze, on no i będzie tak, tak sobie leczyć takie wiecie. Okej, więc nie wiem skąd ja miałem ostatnio taką super szybkość. Ale jak widzicie, ten karabinek jest naprawdę bardzo dobry. Mam asystę. No, dobrze. Hello. Hello. Tylko nie wiem, jak sobie te plasterki kupić. Ja myślę, że coś tam trzeba zrobić. To coś. Dobra. Mam problem na jakimś odcinku, ale na szczęście gry mi nie przerwał. No troszeczkę puściłem. Come on, come on, come on! Come on! Come here! No chodź tutaj, chodź. No kurde! Zabił mnie. Kradziony podwójny saper club Hubela? What? <laughs> Nie wiem, co to było. No nie, to to trafię tylko wiem. Ale to, to miało tak. No właśnie, no bo w prawdziwym życiu to by ich tam rozerwało. Okej, to jest ostatnie zwycięstwo, więc tak. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Yy, dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Yy, I czekajcie do kolejnych odcinków. Zagrajmy w Minecraft, to może pojawi się jutro. Yy, nie wiem, może z, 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 z World of Tanks to może jeszcze, jeszcze dzisiaj. Ale dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć! A nie, poczekajcie, bo jeszcze muszę yy, wziąć, yy, wziąć w grę. Dziękuję wam bardzo o, jeszcze raz za obejrzenie. To jest moja ta, tapeta, to jest moja gra z dzieciństwa ogólnie. Yy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć. O kurde, nie mogę, albo dobra. Tylko jeszcze... I trzymajcie się, cześć. A nie, ja jeszcze, jeszcze przepraszam, przepraszam, że to cały czas gadam, ale niestety, niestety czekajcie, teraz tak. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.